Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wśród poniższych równań znajdują się równania pierwszego stopnia z dwiema niewiadomymi. Wskaż je. No to zapiszmy sobie tutaj wzór ogólny. Jest to ax plus by równa się c. I musimy mieć jakąś liczbę przy x. Jeżeli nie ma, no to znaczy, że to jest 1. No to patrzymy sobie na podpunkt A. No i przy x mamy dwójkę, czyli A to jest 2, pasuje. Odjąć może być również odjąć, ale tu jest y kwadrat. A my tu mamy zwyczajnego y, więc to odpada. Teraz podpunkt B. Mamy 3 przy x, czyli A wynosi 3. Później B wynosiłoby minus 5, a C 1. Zaznaczamy, bo to poprawna odpowiedź. Teraz podpunkt C. Nie mamy nic przy x, to znaczy, że A jest 1. Odjąć i tu mamy pierwiastek z y. Tak być nie może. Musimy mieć tutaj y. Może to być jakiś pierwiastek przy tym y, ale sam y pod pierwiastkiem nie może być. Odpada. No i niedaleko szukać, akurat tutaj mam taki przykład, w którym A wynosi 5, C wynosi 3. No i tutaj jakbyśmy to przenieśli na drugą stronę, byłoby plus pierwiastek z 2y, czyli B to byłby pierwiastek z 2. Pasuje. Tu mamy x razy y, a tutaj może być albo suma, albo różnica. Odpada. No i tutaj znowu jakbyśmy to poprzenosili stronami, no to na tą stronę jak przeniesiemy, to a będzie wynosić 1. B to minus 1 trzecia, a c to 5, czyli zaznaczamy. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.